Siemaneczko, ja jestem Demart i to jest pierwszy odcinek z y, Skywarsów. Tak, będziemy grali na serwerze G C dwa kropka P L, jest trzy, dwa, jeden, startujemy. Dla tych, dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi w tym trybie, yy, będziemy po prostu sobie walczyć na wyspach, jednocześnie zbierając itemy. Okej, prawie bym się zabił teraz, ale jest dobrze. Okej, mamy budki. No, myślę, że jak na początek to dobrze. Prawie cały żelazny set. Mm. Okej. O, je, mamy perełki. To w tym trybie są niezbędne. Yy, przejdziemy sobie już od razu może tam. I w ogóle ile tu jest? Raz, dwa. Zostało nas pięciu. Ktoś... Jezu, <laughs> ale się przestraszyłem. Ktoś się ginął. Okej, gdzie jest, jest ktoś? Fuck. Nagrywam. Jaka będzie jego? Dobra, gin. Aaaa! Wiem, że to było chamskie, ale nie mogłem się powstrzymać po prostu. Zostało nas czterech. Tak, czterech, tam jest jeden gościu. I sobie coś zjem. Poczekajcie, ściszę muzykę. Na trzydzieści cztery. Dobra. Teraz gdzie on szedł? Kompa! Fuck. Okej. Okay. Ja zrobię małe cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Okej, witam was z powrotem. Oj, przepraszam. Na drugiej arence. Tutaj będzie chyba lepsza rozgrywka.
Ale wszystko się okaże. Okej, co to było? Aha. Takie kubki. Yy, gdzieś tu była skrzynka. O, tutaj. Mamy skrzyneczkę. I będziemy chyba do tamtego gościa szed-, szli, czy szedli. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Ja nie ogarniam y, za bardzo, kiedy się mówi szli, a szedli. Albo szły, a szedły. Fuck. Spierdzielaj. No dobra, kolejna arena. Dobra, to już jest kolejna arenka. Jeszcze sobie tak zagramy z trzy, może cztery. Mam nadzieję, że coś się uda nam wreszcie wygrać. Ale myślę, że pierwsza nam poszła najlepiej. Kto soj? Napiszę może. Nagrywam. Dobra. To mamy Igor P P P. To on jest naszym sojusznikiem. I to jest w skrzyneczce. No dobre rzeczy. Miecz. Yy, łuk, to jest bardzo ważne w tym, yy, na Skywarsach. Zresztą możecie to wi-, wiedzieć, na pewno większość z was wie, bo oglądacie Citroxa. Tam już jakiś koleś idzie do, do środka. Ale my nie możemy mu pozwolić tam dojść, bo wtedy by było źle go pokonać. Może go zestrzelimy. O, jest. Nie, nie poleciał. Okej, teraz my szybko tutaj wbijamy. I zabieramy wszystko. Tam się... O, jest diaks, diaks miecz, nice. Coś czuję, że to jednak tą rundę jednak wygramy. Ale jak to się mówi, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Bo może jak tu jakiś koks wlecieć, yy, no i nas rozpieprzy. Okej, tutaj już chyba byliśmy, to była nasz, nawet nasza wyspa. Nie. Tu jest ktoś.
O, giń Angela. Czy Angela. Okej, mamy tutaj lepsze itemy. Portaski. I kto nam jeszcze został? Zięba. Gdzie jest Zięba? Tu jest Zięba. Ja widzę twoje pyłki. Gdzie jesteś? Co to jest? Last battle. Zięba, gdzie jesteś? Okej. <laughs> Wygraliśmy pierwszą arenkę. Jeszcze z dwie, może trzy zagramy. Jakiś werteks tutaj. Yy, Kiwa, pozdrawiam go, chociaż nie <laughs> znam. Ale okej. No i widzimy się na kolejnej arence. Okej, ja już jestem z powrotem i gramy na kolejnej arence. To już jest... What? Przed, przedostatnia. I coś się zbugowało i znowu za dziesięć sekund. O, znowu Angela. Okej. Ja soj. Się bidon sto dwadzieścia trzy pyta, kto soj. No dalej zaczynajcie już. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej. O! Wow, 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 dobre itemy. Wylejmy sobie tutaj wodę na wszelki wypadek. Fuck, wie... O! Właśnie o takim wypadku mówiłem. Kolejna arena. Okej, to jest już... Mm, przedostatnia arenka. I myślę, że znowu ją wygramy. Aha, okej, to jest ta, której nam przyniosła szczęście. W której mieliśmy diaksowy miecz. Oj, przepraszam, zaraz wracam. Okej, już jestem z... Fuck. Jestem z powrotem i ze mną jest mój kolega Jędrek, przywitaj się.
Siemanko.
Tak, on jeszcze nie ma kanału na YouTube, zadzwonił do mnie i będziemy mogli sobie gadać. Mm. Jesteś dobry z S G? Yy, nie z S G, tylko ze Skywarsów.
No, nawet.
No to później byśmy mogli nagrać filmik z, z tobą, ale musicie, to znaczy nie musicie, po-, napisać w komentarzu, że chcecie tego. Okej. Jak na razie nam dobrze idzie.
W Minecrafta grasz?
Tak, Minecrafta.
O.
Nie! Nie! Zleciał.
Zabił cię.
Nie, zleciałem z pereł.
A.
Dobra, już nie będę robił cięcia, bo to jest tylko wskoczenie.
No.
Co możemy sobie kupić? Możemy sobie kupić górnika, ale ja go nie kupię. Inżyniera też nie, bo tylko nam briki da. Zbierajmy sobie na rycerza. czterdzieści monet. Okej. Myślę, że to jest osiągalne. O, jakie nawet dobre itemy. I informuję was, że to już jest ostatnia arenka. Okej. Nawet bardzo dobre itemy. Jak na start. Tylko...
Ty, y, taki jeden, y, jak grałem też, y, miał mm, ten całą mm, na Skywars grałem.
No, Skywarsach. I co?
No, to miał całą żelazną zbroję ulepsz... Nie, żelazną zbroję i klatę diaks i budki diaks.
Fuck! Znowu zleciałem.
I cały był ulepszony i diaksowy miecz miał.
Okej, ja się tutaj pożegnam.
I wiesz, jak go pokonałem?
No jak?
Yy,
Kolejna historia.
przerywa nam.
Dobrze, ja się już z wami żegnam. Ja byłem Demart i przez kilka sekund był ze mną człowiek, który się rozłączył. Myślę, że się wam odcinek spodobał. Jeśli się spodobał, to możecie dać łapkę w górę albo po komentarz. A jeśli chcecie być na bieżąco, po prostu czerwony przycisk subskrybuj. No, ja się z wami żegnam. Na razie.